O, Grzesiu, już mi się nie, nie zacina. Tylko strzała na mnie dansuje. Tańcząca strzała, tańcząca strzała. Ej, my to nagrywamy już. O, już leciała.
A czemu się nabijałem byłem z ciebie?
Okej, możesz już, już odpalać na, nasz deszcz tych um, creeperów.
A jak mam to odpalić? Skopać tylko tą deskę?
Tak. Ej, creeperów nie ma.
<laughs>
Zdejmę ci game moda za, za karę.
Dobra, już, już wyrzucam to. Nie mam już nic.
No i trzeba od początku dawać.
Czemu one znikły?
Wypłoszyłeś się. Okej, a oto sposób na deszcz creeperów. <laughs>
Mam skopać?
Z S Z um, Grzegorzem. Ej no! Chamie jeden.
<laughs> Myślałem, że już. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Myślałem, że już mogę. Dobra, zrób fail i od nowa. O ty.
Musiałem.
Coś mi zrobił bana?
No a co?
No ty chamie. Odbanuj mnie.
Jakbym jeszcze wiedział jak.
O ty chamie. Jeszcze jak ty, jak ty piszesz?
No co, masz karę? Po prostu sobie tutaj robię deszcz creeperów, a ty mi przeszkadzasz. Nikczemnie.
Nie, myślałem, że już mogę.
Już jesteś odbanowany, to dawno.
Kiedy cię? Teraz mi serwer nie odmówił posłuszeństwa.
A to, to już nie moja wina.
O ja, bo nie chcą mnie banować.
Okej, to teraz czekamy, aż się zapełni zbiornik creeperami. Przez ciebie.
Dobra, powiedz, powiedz mi tym razem naprawdę, kiedy mam się pytam, a ty.
Nic nie rozwalaj na razie.
Dobra, T, O, I, S, O, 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 N.
Bo inaczej cię piorun trafi. Musisz gadać swoje hasło.
I tak będzie od nowa, co nie? Bo to, to nie nagrywasz.
E, nagrywam.
No to weź zdjęcie i to nie będzie.
Zrobię pip. Pasuje?
Dobra, ale takie długie piki. Bo gra...
Tylko teraz nie powtarzaj.
Dobra. Postaram się.
Okej, już będziemy mogli za chwilę zrobić deszcz. Ale to za chwilę.
Nie moja wina, że mi coś nie chce się połączyć.
Ej, ale teraz trzeba inaczej to odpalić. Teraz jest gdzieś indziej korek do butelki. Okej, teraz już normalnie. No co ty non stop wyłazisz?
Nie. No bo zalogować się nie mogę, bo coś za szybko, za, za szybko limit się pośpieszył.
Okej, to ja sobie przez ten czas podpalę las.
Ej, to moja miała być. Sorry.
<laughs>
Żyję już?
O, ten wąwóz.
Jezu, wreszcie się zalogowałem. Czemuś mi zdjął Adma? Znaczy y, gamy modę.
Nie, nie zdjąłem ci.
Zdjęte, załóżmy zaś.
A nie chce mi się. A masz itemy?
Mam.
Aha, bo ci kika nie zrobiłem. Szkoda.
Ja się boję zejść. Weź mi zrób to.
Okej, za chwilę będziesz mógł rozwalić. Trzy, dwa, jeden. Odpalamy! No powiedziałem odpalamy, rozwalaj korek. Rozwalaj tamtę deskę. To, to tutaj. To, co podpaliłem.
Już, już tylko lag. Dobra, no nakręcaj.
No już dawno nakręcam. Creeperowy deszcz. Ej, to było bombardowanie. <laughs> Okej, to bardzo fajnie wyglądało. Robimy powtórkę?
No, ale tym razem więcej. Tepnij mnie tam na górę, ja zrobię to. Tepnij mnie, Patryk.
Po co? Sam też umiem zrobić.
Nocą to się... To jest T N T wyłączone.
No i fajnie.
Szkoda, że creepery nie są wyłączone. Znaczy wybuchanie od creeperów.
Dobra. Ej, to będzie limit, to się samo weźmie i zrobi. Zrobiłem włącznik, podpaliłem to, zobaczymy, kiedy to się ten samo odleci. Więc Patryk, śpiesz się. Drewno się tak pali dwadzieścia sekund.
Okej, już się przepaliło prawie.
No to śpiesz się. Hej, ja też spadłem.
Booms! Widziałeś, jak, jakie fajne kółko było?
O Boże. No.
Szczerze, to, to, to tak bardzo fajnie i ciekawie wygląda.
Ej, ale czemu ja spadłem z domu? Tam z...
Nie, jeden creeper został na górze. I popełni samobójstwo. Game over dla creepera. Chła, chła, chła.
Chyba game over yy, przez yy, pana przystojnego.
Okej, teraz może coś innego zespawnujemy, co nie?
No teraz może gasty, ej. Milion.
Gasty to one będą latały, one nie będą zlatywały.
No i
Owce!
os, owce terrorystki, jak to gada Burak. Jaki wąwóz!
Patrz, puszczę gasty.
Patryk, tepaj!
E, zapomniałem komendy. Aha, T P.
Ale się jas, las jaka? T P, Patryk!
No tepam cię.
O.
O, patrz jak ładnie gasty lecą w górę. Jak to mile wygląda.
A. Weź mnie tam tepnij na górę, bo teraz ja chcę coś zrobić.
Nie.
Ja nie umiem pływać. Nie wiem czemu.
Kup sobie nowego kompa.
Wiesz, ja na myślę. Mm. Dobra. Czym by się tu...
Okej, możemy już chyba odpalać. Ale ładny gaścik. Bzim, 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 bzim. Ale ładne.
Patrz, ile gaścików lata.
Nie widzę.
To, że ślepy.
Bo się nie patrzę w góry.
Robię sobie deszczyk tych owieczek.
Mhm.
Okej, to już jest ostatni deszczyk, tylko że z osadnikami. I kilkoma owcami.
Nie, to już nie jest ostatni.
Ostatni.
Ale rybiki cukrowe, muszę się na nich zemścić, za to, że mnie poprzednio zabiły.
Aha. Hihi.
Jeszcze powiem przez kogo? Przez niego.
No co, to nie moja wina, że lubię trollować.
Tak, trollować. Chyba ja sam siebie strollowałem.
Ale ja tam dałem tam te kamienie z ukrytymi potworami. Haha.
Weź wyłącz deszcz, bo ja mam takie lagi już teraz.
A tego to już nie wiem, jak zmieniać.
The Water Sun chyba coś tam tysiąc osiemset, musi tam pewną liczbę.
Jakoś nie działa.
To wpisuj coś, albo ładną pogodę zrób, to wtedy się po ten, żeby, żeby był dzień zrób. To się wtedy powinno odejść.
Nie. Ej, jakim cudem ty tam weszłeś? Ej, poczekaj.
Gdzie?
Ej, jeden villager mi ten. Mi zaproponował jakąś fioletową książkę.
Jaki villager?
No villager, wieśniak. Coś ala ty.
Aha, tak, tak jak ty.
Nie, ja nie jestem wieśniak.
Wiem, bo kupiłeś to?
Nie. Bo mi od razu znikło.
I ty jesteś wieśniakiem, Patryk, nie?
O, królik jest aktywny.
Ja, Marka, ja wychodzę.
<laughs> Okej, robimy ostatni deszczyk i musimy spadać. E, villagerzy dar daremnie umierają.
Nie no, S, to ja wychodzę, nara, rozłącz.
<laughs> Nara. Okej. Jak królik to zobaczy, to będzie źle.
Ej, naprawiaj to szybko, naprawiaj.
Trzeba wszystko poniszczyć. Okej. Gastów się już nie pozbędę, masakra. Ej, jakby to tak się zalogujesz to ten, to... Um, będziesz zlatywał w dół i ciebie zabije.
Ej, nie!
No ej, muszę zniszczyć tamtą kolumnę.
Zostaw ją, niech B.
O nie, królik mi zdjął tego. Ej, królik co zrobił skina.
Uuu, umie tyle umie.
Boga, robimy reklamę serweru. Falsecraft, bardzo fajny serwer. Yy.
Ile rybików cukrowych się zabija?
A ty masz dalej Adma?
No.
I zdjął i, i dał?
On mi zdjął tylko teraz kreatywa.
A co on robi teraz?
Co? Mówiłeś?
Co on teraz robi?
Um, próbuję mnie zniszczyć.
Daj mu kika, daj mu kika.
Ej, on nagle zniknął. Aha, on se lata. No a na mnie mówi, że jestem cheaterem. Okej, zaraz do lawy wleci. Ha, do lawy wleciał! <laughs>
Ej, ale cały las się fajczy. Ej, weź go wygaś, bo jak on to zobaczy, to będzie źle.
Jak on już jest... On już był przy mnie.
Ej, ale naprawdę, cały las się fajczy.
No wiem.
Ej, zrób tam, gdzie była ta kolumna wodę, pełno wody.
Co?
Zrób tam, gdzie była ta kolumna, co ja zrobiłem, to wodę.
Ale nie, ja już ją zniszczyłem.
A w sumie tam jest woda, bo ja szłem tam.
A, coś mi się zacięło. Latam jak oszołom. Bo nie chcę brzydziej powiedzieć.
Oszołom? To jest taki sklep, nie rób reklamy.
To ty robisz reklamę.
Nie, bo coś ci powiedział oszołom.
No ale mi nie chodziło o tego oszołoma. Oszołomie.
Oszołomie?
Ej, ty podpaliłeś ten biom śnieżny?
Nie.
A, bo to gasty strzelały w królika.
Nie tylko.
Okej, to już teraz kończymy naszą serię odpały z y, panem Przystojnym. Czyli Grzesiu, pożegnaj się.
Pa, pa!
Bye bye, widzimy się jutro.